Mamo, trzymaj.
Za chwilkę, kochanie. Boisko do piłki nożnej, stoły ping-pongowe i tu takie jeziorko. Jest to taki dziki bardziej kemping, nie jest to jakiś ekskluzywny, ale tu jest dużo mniej ludzi i jest tak swojsko i chyba nawet wolę takie nieprestiżowe kempingi. Rybki pływają.
Żółw tam pływa.
Żółwie pływają, no! I rybki. A to moja rybka. Super. Mamy takie parcelki, było napisane, że są super exclusive in front beach, no separated from beach. Także myślę, mieliśmy wyobrażenie, że od razu z parcelki idziemy na plażę, widzimy plażę. No ale niestety troszeczkę czujemy się wprowadzeni w błąd.
Bo tu mogą nas komary. Zawsze my dajcie zrobić.
Plaża jest za tymi drzewami, trzeba przejść, zaraz Wam pokażemy jak.
My tak się, tak robicie tak. Ale jak robimy?
Mamy tutaj taką osłonkę przeciwsłoneczną z Fiammy, która naprawdę fajnie daje cień.
Ale jak robimy? Tak na komary smalujemy. Nie? Tak, bo tu mogą nas...
I z naszej strony wszystko widać, a jakby patrząc od strony
Ja to...
zewnętrznej, to jeszcze nas przysłania, że nas nie widać.
Nie. No wiecie, no i, no i, no i smal...
To z naszej parcelki. Nie, to jest taki grill pomiędzy, ale na szczęście nikt z niego nie korzysta, bo by nam tu nieźle dymiło. I mamy takie wejść, wyjście na plażę zaraz przy parcelce. Takie na dziko. Tu jest akurat fajne, klimatyczne. O, jaszczura.
Mama, zaczekaj, bo ja nie idę, Michał.
O. Idziemy z plecakami. O, wychodzimy. Tutaj widać, że też jest jakaś parcelka. Ale tu ciężko by było nam kamperem wjechać. I idziemy. No tak, ja jako jedyna.
A wziąć mnie kibla?
O, patrzcie, zagrodzili dzisiaj. Nie ma wyjścia. Wczoraj nie było tych patyków i wszyscy przechodzili tędy, a dzisiaj już nie przejdziemy. No to nie fajnie.
Ale wam powiem, że, że, dopiero, że dopiero tutaj odpoczywam. Na tym kempingu.
Tak, bo to jest spokojny kemping.
Spokojny, nie ma...
Nie ma tylu atrakcji, trzeba wszystkie zaliczyć.
Tak. Tak.
I ogólnie takie będziemy teraz wybierać.
Takie półdzikie, półdzikie.
Ra- raz można wybrać sobie na dwa dni jakiś z atrakcjami, ale na takich z atrakcjami się nie...
Tak. Tam też ma atrakcje, ale no...
Tak jak... To jest nasz budynek z sanitariatami.
Chcesz, Misiu?
A jest, są dla dzieci. O, tu mamy kibelek malutki i prysznica. I tu nie jest tak, że trzeba ciągle naciskać, żeby się lała woda, bo są normalne baterie. To dla kobiet, ale nie wiem, co Włosi mają, że nie używają mydła do mycia rąk. Praktycznie na każdym kempingu. Co? I toalety. Także jadąc do Włoch, myć rąk mydłem nie doświadczymy. I tu za sanitariatami jest do zmywania naczyń, do prania. Pralki są i takie zlewy. A tutaj mamy od razu przejście do restauracji. Takiej klimatycznej, gdzie są burgery, hot dogi. Tylko jest tu strasznie zadymiono i tak. No to jest taki po prostu bar. Jakaś lasagna dla dzieci dziewięć pięćdziesiąt euro. Hamburger dla dzieci też dziewięć pięćdziesiąt. Także tak mniej więcej to wygląda cenowo. I tu jest przejście już na plażę. Chyba na mnie czekają. Tam zadymione jest. Nieprzyjemnie.
Toalety. Ło, kto tak idzie? Będziesz skakał przez falę?
Nie, ja chcę tam.
Dobrze. I jest super piasek. Jest łagodne zejście do morza. Jest na początku troszeczkę głębiej, a potem jest płyciutko, także dla dzieci idealnie. A nam się dzisiaj trafiły mega fale. Jest ekstra, naprawdę. Spacer do pobliskiego miasteczka. Jest jakiś pociąg, który też kursuje, ale nie chciało nam się czekać. I tutaj obok kempingu jest stadnina koni. trzydzieści euro za godzinę. dziesięć minut osiem euro dla dzieci. O i tutaj mamy konika, proszę bardzo. Super. Nasz spacerek w bardzo miłej okolicznościach przyrody będzie. Fajny konik?
Uciekaj, Gamoniu.
Dlaczego tak mówisz do konia nieładnie? To jest miejsce must have na waszej wizytówce Włoch, jeżeli jesteście w pobliżu. Trafiliśmy tu całkiem przypadkiem, ale wrzucę osobny filmik, żeby każdy tu trafił, bo naprawdę warto. W mega klimatycznej restauracji jemy sobie ośmiorniczkę. Proszę bardzo, ośmiorniczka z ziemniaczkami. Dzieci przepyszną pizzę. Pizza siedem euro. Dzieci zjadły całą pizzę. Naprawdę jest miejscówka Godna polecenia, naprawdę. Ostatnio w tak klimatycznej restauracji to byłam we Lwowie, ale oczywiście klimaty były całkowicie inne. Ale zobaczcie, jak tu jest pięknie. Zobaczcie, co tu się dzieje. Już. Jeszcze do tego pyszne jedzenie. Jeszcze mają taras widokowy. Zobaczymy, jak to jest. Pusto. Nie no, ekstra. Polecam tą miejscówkę na sto procent. Jedna z najlepszych restauracji w życiu. Przepyszne jedzenie, owoce morza, pizza typowo włoska. Musicie tu zajrzeć, jak będziecie w pobliżu. My po kolacji ruszamy w stronę morza.
Zobacz.
No, jest.
Możemy.
O, weźmy chwilę tutaj, zacznij ten, dobra?
Dobra.
Tylko zacznij to morze.
O, zobaczcie, jaka fajna uliczka. I deptak.
Powiem wam, że wolę takie kempingi niż te takie ogromne, typowo komercyjne.
Tak, no gdzie jest miasteczko i można wyjść, a nie tylko jesteś zamknięty jak w hotelu w Turcji czy w Egipcie.
To jest zupełnie inny, to jest naprawdę, tak, tak, no. I musisz tam jeść, musisz ten, a tutaj to masz taką wolność, że
Dla mnie
Tu jest fajna restauracja.
wybierasz sobie knajpeczki, jakie chcesz, wszystko. Jaki jest plan?
wejdziemy do morza,
<laughs> Teraz do morza idziemy? Nie, misiu. Nie.
poskaczemy te fale.
<laughs> Przez falę, widzisz?
<laughs>
Skaczę przez falę?
A on to lubi.
Jutro rano poskaczemy przez falę, dobra?
Nie, teraz!
On to lubi skakać przez falę.
Do! Do ataku! Do ataku mamy i
Zobaczcie, tutaj jaka. Babcia,
Ej, tu
babcie!
dziadek, zobacz jaka.
jaka fajna też jest, zobaczcie.
No, też klimatyczne.
I muszę sobie włożyć.
No przepraszam was bardzo, jak będziecie gdzieś w
Muszę zejść do morza. Fu! Mama obiecaj, że możemy loda. I pana to przeszliśmy.
No i tam plażą możemy dojść do nas.
Nie no, no plaża to na pewno.
Nie.
No zobaczcie, bo
Babcia trafi.
ona to, ona to już w ogóle z tym fotografowaniem to...
A umie zrobić fikołka na nami?
A zobaczcie, jak nie macie miejsca na, na pralkę czy suszarkę, to można na balkonie. <laughs>
No,
Jesteśmy na deptaku.
Sukienki, biżuteria, zabawki. Czyli standardzik. Ej, ja lubię takie klimaty. To jest to, co lubię najbardziej. Klimat wakacji.
Tak?
Tak? No idziemy na lody, idziemy, obiecałam.
Nie, nie, my już tu. Nie, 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 nie. Nie, no.
Ja chcę wyjść sobie.
Hania, co zrobiłaś przed chwilą, powiedz?
Eee, włożyłam do co pan dla pieniążki.
Super, pięknie gra, prawda? Jak, dobre lody?
To babcia jeszcze?
Babcia płaci.